Wychodź, gnojku, z mojego samochodu, co ty sobie myślisz?
Ej, ale pa, prawie wypadł, prawie wypadł. Ty wiesz co? Mam pomysł. Wyciągnijmy wszystko tutaj.
Czekaj, bo zgubiłem drzwi.
Wyciągnąłem ci też silnik. Może teraz się go będzie dało jakoś wyciągnąć tu. Jaki on rozciągnięty jest, ty.
Widział ktoś moje drzwi?
Ale żeś mu dresy rozciągnął.
Nie widzę moich drzwi.
Ty, mam pomysł. Oddaj drona.
Wiem, do palety też o tym myślałem. Ale boję się, że umrę.
Ojeju, czekaj, bo cały samochód chyba się przyczepił.
Ty może się auto przyczepi do tego?
No chyba tak.
Ty, bo ja mam plan. Weź zobacz, czy się da.
No właśnie, no jest za ciężkie, nie jestem w stanie przesunąć się gdziekolwiek.
Dobra, niech się swapnie.
No nie gadaj, że chcesz do drona, ty, ej, to może być dobre, no. Dawaj, dawaj. No jest słapnięty z twoim samochodem, więc. Tylko problem jest taki, że nie podniesiesz tej palety. Okej, ty! Wyciągnąłeś ciało! Udało ci się ciało wyciągnąć!
Co?
No!
Kurde! To działa!
Samo ciało wziąłeś!
Jadę z ciałem! Jadę czy nie jadę?
No leci z tobą ciało na pace, ty!
Serio?
No serio, no!
Jak to się rozciągnęło? Co jest grane w ogóle, ty?
No leci ciało z tobą, ty. Dobra, ląduj, ląduj, bo u mnie trzeba wyciągnąć. Ty jak wylądował, to nieźle. Ty, pomóc ci? O, pa.
No dupa nie wyciągnął, czekaj, bo on jest tu...
No, jest wyciągnięte.
No...
Patrz. Gdzie jesteś?
Odleciałem!
<laughs> Gdzie?
W krzakach leżę.
Aha. No pa, leży tu twoje ciało.
W trawie.
<laughs> Jaki żyraf, patrz to. Pa, jak to się rozciągnęło.
Stary, ja tu nie wiem, co się dzieje, ale dron latam.
<laughs> Dobra, ej, a wyciągnąłeś to ciało, czy nie?
Tak, ja muszę auto poskładać.
Dobra. To ja muszę teraz tutaj swoje wyciągnąć. O, z moim jest ciężej. Co się dzieje, ty?
Ty co, samochód zahaczasz.
Ty, spróbuj odlecieć do góry. Bo może to ty musisz. Tak, ty. Ty możesz odblokowywać samochody, <laughs> wyciągnąłeś ciało.
Jestem hakerem ciał samochodowych.
<laughs> Możesz już zlecieć na dół. Ale bez kitu, ty, bo ja nie mogę, ale jak ty weźmiesz, to wyciągasz to ciało, jakby nie... To tak jakby u ciebie tego ciała nie było. Jaka baletnica, bez kitu. Co jest?
What?
<laughs>
Pomoc! Nie panuję!
Stary, moja postać ma jeszcze taką pozę, jakby baletnicą było, nie? O! Ty!
Kurde, dron mi wyleciał.
A masz ciało przy dronie?
No.
Widzisz tą pozę?
Znaczy rozciągnięte trochę.
A, czekaj, to pa. Pyk, o.
Dobra. Bierzemy drona ci na dach, bierz go.
To dawaj, zamontuj.
I tego, i jedziemy.
<laughs> Rozciągnięty.
<laughs> Napraw sobie furę.
Czekaj, ja go muszę kliknąć u ciebie, bo u mnie, bo będzie potem...
O, masz drona zamontowanego, dobra, spadamy. Skoro wszystko działa, to możemy jechać. Kurde, zasuwane drzwi ma.
Ty! U mnie to twoje ciało ma osobno nogę i osobno ten, resztę.
No, bo żeś tak odleciał.
I się zaczyna rzucać. Czekamy.
Dobra, no spadamy, spadamy. Kurde, ale jesteś teraz znanym tutaj wyciągaczem ciał.
Wyciągaczem ciała.
Dokładnie tak. Jest stacja przed nami chyba. Będzie mała taka. Przy drodze. Będziemy mogli się zatrzymać. O, jak śmignął! Poszedł! Dobra, ciśniemy.
Kaletem teraz!
Dokładnie, nie zatrzymujemy się. Jedziemy, jedziemy, póki prędkość jest. Dawaj, dawaj, dawaj.
Coś mi robi się ciemne, słońce mi coś zasłania i ja nie wiem, czy to nie jest twoje ciało rozciągnięte.
Nie, to zaćmienie.
Ty, co to było?
To jest nic, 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 stacyjka. O! Ty driftuje!
Kurde!
Ej, bo straciłem części!
Co?
Dachuję! Poczekaj! Poczekaj, bo coś mi odpadło. Nie wiem, czy to... Na pewno mi światła odpadły, nie wiem, czy chłodnica mi nie odpadła.
Nie mogę, stary. Dobra, to ja czekam sobie, wypiję herbatę na pac.
Dobra, dobra. Kurde, gdzie te części poleciały? Chłodnica jest. Światła mi odpadły tylko? Koła mam. Drzwi wszystkie są. Chyba światła mi odpadły. Dobra, walić te światła. Nie potrzebuję świateł. Mam nadzieję, że tylko światła, bo jak więcej, to przypał. Jodę! Wychodź z tam z paki już powoli. Teraz kończ pić herbatę. Bo jodę. Co za zygzowata taka droga tu jest, ty?
To ja sobie tu pauzę robię.
Pauzę to sobie możesz w grze robić. Dawaj, dawaj.
Ale mnie rzuca.
Niech cię nie rzuca, bo robię dzień akurat.
Oj!
<laughs> No. <laughs> Akurat miałem kamerę idealną, widziałem, co się z tobą dzieje.
Kurczę, ledwo wykierowałem, panie. Ty, ta droga się coś robi dziwna.
No taka zygzakowata taka.
Przeklęta droga.
Bez kitu, no. Ktoś pijany tutaj to robił chyba. Ktoś nietrzeźwy. U ciebie też taka zygzakowata, nie?
No, nie wiem, co się dzieje, ty.
Ale pa, jak długa taka zygzakowata.
No, w ogóle jakieś dziwne wzniesienia.
Podejrzany. Ostrzegaj przed kamykami na drodze, bo mi trochę twój dym zasłania. O ty, co tam? A statek przed nami. Jedziemy na statek, nie? Po paliwo, do karnistrów.
Ja mam dużo paliwa.
Ale do karnistrów. To jakbyśmy, wiesz.
A ja nie mam karnistru.
Ale ja mam 3 na pace.
Ja bym pojechał. A nie, w sumie jest dalej, a chociaż? Zobaczymy, no. Ale trzeba byłoby pamiętać!
Ty, jakiś chyba budynek widzę.
Ja widzę... Nic nie widzę. Ty, a widzę.
Buzię widzę w tym tęczu.
Jest tam coś. Daleko. Dobra, walić ten statek. Najwyżej jak będzie kiedyś bliżej, to wtedy podjedziemy.
Ja nie wiem, ile jadę, ale wiem, że jadę szybko, bo mi się licznik przekręca.
No mi już się przekręcił i zaraz będzie, kurczę...
A mi się 6 razy już przekręci.
O! Jest budynek, jest budynek! O! Uważaj, kamień na lewym pasie!
To jest ciocia Józia tutaj mieszka, jedziemy.
Dawaj! Ciocia Józia. Co? Ciocia Józia? Jaka ciocia Józia? Nie znam cioci Józi.
Ja też nie. <laughs> Ale poznasz.
O, jest ciocia Józia! O nie, nie mam broni! Józia! Ciocia, zostaw! Zostaw Zostaw. Zostaw.
Ty co mi?
Zostaw.
Poleciałem do góry moje auto!
Zostaw. Co? Ciocia Józia, zostaw mnie.
No i się nie widziałeś, jak zwykle.
No nie widziałem. Kurde, no bo ciocia Józia mnie tu atakuje, no.
Auto mi wywaliło, umrzyłem i koniec, nie ma, game over.
O, ciocia Józia się obraziła. Patrzy w niebo, czemu patrzy w niebo? O, już patrzy. Gdzie patrzy?
No bo patrzyła na mnie, jak ratuje.
Jak miotnęła tymi drzwiami, ty! Ale zła! Ej, biegnie do mnie.
To jest to jest cyberciocia.
Dobra, słuchaj, bo ja muszę... Jest na dachu. Jest na dachu, nie podoba mi się to. Dobra, otwieram drzwi, wychodzę szybko, kałach.
Ty, bo ona jest zła o rower. Ona mówiła, nie bierz mi roweru, a patrz, a tu rower leży.
Dobra, cioci Józi nie ma już.
No i wziąłem rower.
To dobrze. Ciocia Józia powiedziała, że mamy kanapki w lodówce, jak coś.
Słuchaj, najpierw ci drzwi wyrwała, a potem ci powiedziała, że masz jedzenie?
Tak. No ciocia Józia od zawsze była dziwna, to tam. Ty! Chcesz dodatkową rurkę?
Żadnych rurek nie chcę, patrz, co mi się z autem stało.
Patrz, no masz do paliwa. Ojeju, dobra, czekaj, pomogę ci przewrócić, bo widzę, że na dachu leży. Ty!
Ej, on za mną chodzi.
Ty zapakowałeś sobie drona do środka?
Ta.
Ole pomysłowe, ty. Jak rozkminił.
Ej, bo mnie goni.
Ja nie mam już czym strzelić.
No nie, no ja.
Czekaj, chyba że znajdę kałacha, idę zobaczyć. Jeden strzał, chodź do mnie. Masz jeden strzał. Tylko jeden, nie zmarnuj go. O, ty. O no nie, no schowałem, ty, ale co, no nie. Ty, bo tu był, tu licznik był, który można było kręcić.
Tu? Jaki licznik?
No licznik samochodowy, który kręcić się dało. Ale chodź, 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 zostaw, chodź.
No zostaw moją kanapę, gościu!
No chodź, zaraz weźmiesz, tu, tu.
No, kurde, bo...
Nie no, nie rób tego znowu, zostaw, już nie mam świat, no.
Ara... Urwę ci. Ty gdzie masz światła?
No zgubiłem. Tu, pa, licznik powinien być w tym miejscu, dosłownie pode mną gdzieś.
Nie widzę.
Bo ta, kurde, no tam można było kręcić tym licznikiem coś.
No dobra, no trudno.
Nie widzę go.
Gdzie ją chcesz dać?
Pod okno, pod okno.
Ale tak... Ty! Ją się da bez kitu zamontować. Patrz. Dzień dobry.
What?
No cześć.
Zamykaj mi drzwi.
Dobra, czekaj, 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 bo na razie ogarniam tutaj tą kanapę ci.
No dawaj, bo przeciąg.
No ale na razie ty nie mogę wstać. Utknąłem.
No co ty robisz?
<laughs> Przez przypadek nie mogę wstać, ty.
No gościu, żeś urwał mi drzwi.
No wstać nie mogę. Oj.
Kurde.
Oj. Urwałem ci. <laughs>
Co jest? Panie!
Teraz nie wstaniemy oboje.
The fuck? Po co montujesz, jak się nie znasz?
Czekaj, musimy to jakoś rozkminić. Jak możemy zrobić, żeby wyjść?
Kurde, survival, the long drive. Ty trzeba się odpychać.
O, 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 o! Jest! Udało mi się. Ty, ale czemu to się tak do tyłu montuje?
Bo to źle montuje.
No nie no, no to chodź, cwaniaku. No pokaż, jak to zamontować. Ej, ale ja mam pomysł. Daj na chwilę, ja muszę coś sprawdzić. Daj, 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 daj paletę, daj paletę. Bo jak tak powiedzieliśmy o tym, że raczej chyba się swapuje. Weź, o nie no, królik, no. Kurde, o! Chodź tu. No nie mogę, no. Zostaw mnie. O, ty z <laughs> paletą się da. Dobra. Poradziłem sobie z królikiem paletą. Pa, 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 ja mam pomysł, bo damy sobie tego paletę, nie? Okej, attach i pa. Czekaj, idę po samochód. To myślisz, że się zeswapowało?
Zaraz sprawdzimy, czekaj.
Czekaj, ręczny wyłączę. No nie, stój. Stój, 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 bo się nie zeswapowało. Czekaj, to bym musiał zeswapować. To trzeba zrobić w jakiś taki sposób.
Musiałbyś do ramy samochodu.
Nie, bo to się nie swapowało wtedy do samochodu, tylko się swapowało do ciała, ale no.
Ale teraz musisz to wsunąć paletę pod ramę samochodu.
O, ty, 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 teraz, patrz.
Ja próbuję.
Czekaj, tylko zamontuję ten zderzak, okej. No dawaj, dawaj, dawaj. <laughs> Czekaj, bo się podpięło tylko do jednego, drugie puściło chyba. Ty, stój, stój, stój. Kurde, bo jakbyśmy mieli drugą paletę, to jedną paletę ataczujemy do samochodu, drugą paletę ataczujemy do drugiego samochodu i tymi paletami po prostu, paletę do palety ataczujemy.
To było trzeba zapamiętać. Dawaj, gdzie jest moje krzesło, bo to trzeba naprawić drona.
Dobra. To zapamiętamy, tylko właśnie gdzie... O Jezu, jak wywaliło twoje krzesło, ty. Dobra, biegnę po twoje krzesło.